Cześć! Było kilka komentarzy na temat tego, czy szlamówka może być napędzana sprężonym powietrzem, a nie wodą. Sam jestem ciekaw, dlatego też postanowiłem sprawdzić. W tym celu podłączyłem wąż ogrodowy, bo nie mam aż takiego długiego do sprężonego powietrza o tej średnicy. Końcówkę z szybkozłączką. No i przytargałem do ogródka taki mały 24-litrowy kompresor, który kupiłem chyba z 10 lat temu albo i wcześniej. I żeby było śmieszniej, to proszę, jaki tutaj napis widnieje na nim. Gide. Aż brakuje dosłownie dokończyć nazwisko. Gide Ibner. Zaraz zobaczę, włączę kompresor, żeby się napełnił i zobaczę, co tam słychać u zielska. A więc tak to wygląda. Tutaj jest rządek roślin z oznaczeniem E, czyli eksperyment Ebnera. No niestety pierwsza roślina, jakoś jej pożółkły liście, co prawda dwa, ale mimo wszystko. Tutaj obok są rośliny, które zostały wysiane w sposób naturalny, czyli nasiona do dziurek. No i widać, że one są większe. Muszę się cofnąć, bo przyznam szczerze, że obok zasadziłem ziemniary i bujnie wyrosły. Jestem ciekaw, czy będą jakieś bulwy. Także tutaj jest porównanie. Ten rząd rośliny wysiane naturalnie, ten rząd nasiona do wykiełkowania zainstalowane w urządzeniu, które działało polem elektrostatycznym. No cóż, wydaje mi się, że te rośliny, które naturalnie zostały wysiane, są ciut większe. Z testowych roślin żadne jeszcze nie kwitną. Natomiast z tych, które zasadziłem wcześniej z sadzonek, no to już tutaj się nieźle dzieje. O, tutaj taka banieczka jest. Tutaj też. Już dałoby się tym najeść w tej chwili, na tym etapie. Co prawda małe trochę, takie parówy na razie się zrobiły, ale są. Także może być bogato. Za to ziemniary, z którymi nic nie było kombinowane, to są prawie do pasa. Także zagłuszyły chwasty dokumentnie. Nie ma potrzeby cokolwiek <laughs> bielić w tych ziemniakach. Dobra, kompresor się napełnił, idę pchać powietrze w szlamówkę. Tutaj nawet jakaś samosieja się trafiła. No, niech sobie rośnie. Kompresor lekko podkręcony, prawie 10 barów napompowane. Dobra, więc wrzucam szlamówę. Żeby tutaj nie redukować ciśnienia, to żadnych zaworów, pistoletów do dmuchania, no nic, nic w tym stylu.
No nie wiem, czy to mi się nie splątało co nieco. No dobra, najwyżej. No ale jest ok. Póki co jest dobrze. Wody jest dosyć sporo. Gdzieś około 2-3 metrów. Na pewno powyżej 2 metrów, to na 100%. Czyli wyłączam kompresor, żeby mi się nie uruchomił. I w tej chwili ładuję po prostu wąż do... O! <laughs> Jakiś wulkan się zrobił. Dobra, powietrze się skończyło. Idę po statyw, bo nie dam rady trzymać tego telefonu, a nie zabrałem ze sobą. Dobra, przydepnę tylko kamieniem. Sznurek sobie go nie musiał łowić. Za chwilę. Dobra. Wyciągam. Już jestem ciekaw, co to z tego będzie. No ciężka nie jest, więc tam chyba szału nie będzie. Ale myślę, że coś tam mogło się nabrać. Woda jest. No tak, ale trudno, żeby nie było, skoro była poniżej lustra. No powiem wam, że jest nieźle, bo jest pół szlamówki gdzieś mniej więcej. Leję tą wodę, żeby pokazać wam, ile tutaj się nalało. Znaczy ile napchało się tego piasku. Czyli, proszę bardzo, to jest mniej więcej coś takiego łącznie z kamulcem jakimś, taki no gruby towar między innymi. Także powiem szczerze, jestem zaskoczony. Myślałem, że raczej nic nie będzie. Nawet niech to będzie pół szlamówki, no to wystarczy nam tylko kompresor i powietrze. No i kompresor i wąż jakiś ogrodowy, no bo to nie jest jakiś super profesjonalny. No okej, ale żeby nie podkopywać się za bardzo, wrzucę to z powrotem do rury, ponieważ Teraz to robimy testy. Mi już wystarczy takiej głębokości, jaka jest w tej chwili. I zastanawiam się, co by było, gdyby przedłużyć czas pompowania sprężonego powietrza. Ok, ja napełnię kompresor i żeby tutaj <clears throat> nie męczyć Was hałasami, wyłączę się i spróbuję przytrzymać dłużej sprężone powietrze. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy uda się napełnić całą szlamówkę piachem. Dobra, kolejna próba. Tym razem nie będę wyłączał kompresora, po to, żeby to mogło potrwać chwilę dłużej. Szlamówka jest pusta, nie ma nic. I wkładamy. No jeżeli by się za pomocą powietrza udało napełnić całą, no to jak dla mnie to byłby fenomen. Bo wtedy naprawdę wystarczy tylko prąd i sprężone powietrze i nic więcej. No dobra, musicie wytrzymać teraz te hałasy, bo nie będę wyłączał nagrywania. Zobaczymy od początku do końca cały proces. No dobra. Myślę, że starczy. Jako na test myślę, że może być. O kurczę, aż się zassała dno. No ten kompresor się wolno napełnia. No niestety to nie jest jakiś tam sprzęt. Wyleję wodę, żeby nie mieszać tego z błotem. No wydaje mi się, że jest ciut więcej, ale i tak gdzieś oscyluje to w okolicach połowy. No ale słuchajcie, pół szlamówki Ona ma dosyć małą średnicę, więc tego nie ma. Jakoś i taki i między nimi taki kamulec wypadł. No to i drugi. Także jest to naprawdę bardzo efektywne, stwierdzam. Bardzo fajny patent. Dzięki waszej pomysłowości tym razem. Ja też pomyślałem o tym, czy by się nie dało czasem powietrzem tego popchnąć, no ale wasze komentarze jakby mnie tutaj bardzo zmotywowały, żeby to sprawdzić. Także dzięki za podpowiedź. Efekt jest taki jak widać, także możecie korzystać z takiego sposobu też. Reasumując, patent ze sprężonym powietrzem w szlamówce uważam za najlepszy do tej pory, ze względu na małą problemowość z wykonaniem tego. Wystarczy tylko kompresor i energia elektryczna. W poprzednich patentach, w przypadku na przykład wody sieciowej, no to co jakiś czas trzeba było tą wodę odpompować, czyli jakaś dodatkowa czynność dochodziła. Wykonanie całego systemu połączonego z pompą membranową no był dosyć pracochłonny. No i zbicie tego piachu w szlamówie też no, nie było zbyt dobre. Podejrzewam, że ktoś, kto zawodowo zajmuje się studnią, mógłby mieć również zastrzeżenia do tego, że wibracje generowane z pompy membranowej mogłyby ubić drobne frakcje poza rurą, no i w jakiś tam sposób zablokować filtr. To oczywiście też nie stanowi jakiejś tam wielkiej tragedii, bo gdyby ten filtr się zablokował, no to zawsze można go rozblokować, używając wody pod ciśnieniem, na przykład z myjki ciśnieniowej. No ale wiadomo, no to jest jakaś tam dodatkowa operacja, której no niekoniecznie trzeba wykonywać. W każdym razie, gdybym miał problem w tej chwili z drożnością filtra bądź z napływaniem wody, to na pewno wykorzystam po prostu myjkę. Trzeba byłoby pewnie zmodyfikować jakąś tam dyszę, bądź wykorzystać dyszę do czyszczenia rur. No ale to już jest tam, mówię, to nie w tej chwili jest ten problem. W każdym razie wracając jeszcze tutaj do tego rozwiązania, to zastosowałem rurkę 12 po to, żeby można było na nią nałożyć wąż ogrodowy, który był najpodlejszym produktem, jaki dało się kupić, czyli takie zielone węże. Pomimo tego wytrzymał ciśnienie. Kompresor był trochę podkręcony, także fabrycznie on tam niżej ładował, ja go rozkręciłem gdzieś pod 10 barów prawie. No wiadomo, że w wężu nie było 10 barów, bo ciśnienie miało ujście na dole, więc podejrzewam, że to były dużo, dużo mniejsze wartości. No w każdym razie nic mu się nie stało. No ale ciśnienie wody sieciowej on wytrzymuje tam około 4, także no bez jaj. Tutaj jeśli chodzi o wylot dyszy, akurat w tym przypadku ze sprężonym powietrzem, no to myślę, że warto byłoby poeksperymentować. No na pewno skierowanie jej do środka daje lepszy efekt niż jeżeli ona była pionowa, no to już było widać wcześniej. Natomiast myślę, że może lepszy efekt dałby się uzyskać, gdyby wydłużyć tą rurkę, która wystaje poniżej płaszczyzny szlamówki. Akurat w tym przypadku jest to 55 mm. Myślę, że warto byłoby spróbować gdzieś około 10 cm, nawet 12.
Może to też sprawi, że napływ piachu do środka będzie skuteczniejszy. Także polecam się pobawić, bo pomysł jest zacny uwagi ze względu na prostotę i skuteczność. Życzę Wam powodzenia przy budowie Waszych studni. Jak najwięcej wody. Do zobaczenia. Cześć!